Nazywam się Jakub i jestem charakteryzatorem zmarłych. Choć moja praca może wydawać się makabryczna, nigdy mi nie przeszkadzała. Wręcz przeciwnie. Znajdowałem pewne ukojenie w nadawaniu odrobiny godności tym, którzy odeszli, przygotowując ich na ostatnie pożegnanie. Zawsze starałem się być profesjonalny, utrzymując emocjonalny dystans wobec każdego ciała, które do mnie trafiało. Ale tej nocy, mojej ostatniej w tej pracy, wszystko się zmieniło. Tamten wtorkowy wieczór był wyjątkowo chłodny. Zegar wskazywał trzecią w nocy, gdy zadzwonił do mnie kierownik kostnicy. Powiedział, że właśnie przywieziono ciało i trzeba je pilnie przygotować. Samobójstwo, powiedział głosem ciężkim i zmęczonym. Bez wahania przyjąłem zlecenie, a przynajmniej starałem się nie okazywać dyskomfortu. Praca z ciałami nigdy nie była łatwa, ale te, które odebrały sobie życie, zawsze niosły ze sobą coś mroczniejszego, coś, co wolałem omijać. Kiedy dotarłem na miejsce, powietrze było przesycone znajomym zapachem chemikaliów i formaliny. Sala przygotowawcza była mała, z białymi kafelkami, które zdawały się odbijać chłód ciał przewijających się przez to miejsce. Ciało już leżało na stalowym stole, częściowo przykryte prześcieradłem. Westchnąłem cicho, odsłaniając jego twarz. Głowa była widocznie uszkodzona, lewa strona niemal całkowicie zmiażdżona. Mężczyzna wyglądał na około trzydzieści lat, ale najbardziej przeraziły mnie jego oczy. Były otwarte, utkwione w sufit, jakby wciąż coś widziały. Od początku mojej pracy unikałem patrzenia prosto w oczy zmarłych. Mówią, że spojrzenie kryje esencję duszy, a w oczach samobójców zawsze zdawało się być coś niedokończonego, coś, co chcieli przekazać. Wziąłem głęboki oddech, próbując zignorować dyskomfort i zabrałem się do pracy. Unikałem zbyt długiego wpatrywania się w niego. Od lat przestrzegałem zasady, by nie patrzeć zbyt długo w oczy zmarłych, zwłaszcza samobójców. Zawsze miałem wrażenie, że próbują coś powiedzieć, że ich niedokończone historie unosiły się w tysiąc tet powietrzu. Stałem przez chwilę, zbierając odwagę. Wziąłem zestaw do makijażu i zacząłem. Praca była metodyczna. Najpierw oczyściłem jego twarz, starając się ignorować stan jego głowy. Robiłem, co mogłem, by złagodzić obrażenia, wypełniając ubytki woskami używanymi w tanatokosmetyce. Gdy aplikowałem produkty, czułem na sobie jego wzrok kątem oka, jakby nadal żył i mnie obserwował. Nagle wydarzyło się coś niemożliwego.
Przez krótką chwilę zobaczyłem, jak jego oczy się poruszają. To było delikatne, niemal niezauważalne, ale się poruszyły. Subtelny ruch, jakby źrenice chciały na mnie spojrzeć. Na moment zamarłem, a szpatułka, którą trzymałem, wypadła mi z rąk. Zastygłem w miejscu, wpatrując się w pustą przestrzeń, próbując racjonalnie wyjaśnić to, co właśnie zobaczyłem. To pewnie zmęczenie, wymamrotałem, próbując się uspokoić. Mimo to sala wydawała się nagle mniejsza, bardziej klaustrofobiczna. Postanowiłem wyjść, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza. Szybko otworzyłem drzwi, pozwalając chłodnemu nocnemu powietrzu wypełnić moje płuca. Na zewnątrz panowała niemal całkowita cisza, przerywana od czasu do czasu dźwiękiem przejeżdżającego w oddali samochodu. Stałem tam kilka minut, próbując się uspokoić. Kiedy wróciłem, coś było nie tak, bardzo nie tak. Głowa zmarłego, która wcześniej była skierowana do góry, teraz zwrócona była w stronę drzwi. Zamarłem. To było niemożliwe. Wiedziałem dokładnie, jak zostawiłem ciało i nie mogło się samo poruszyć. Mój umysł desperacko szukał logicznego wyjaśnienia. Może byłem tak rozproszony, że nie zauważyłem. Może ktoś wszedł do sali, gdy mnie nie było. Ale kto? Szymon, zawołałem, licząc na to, że usłyszę głos któregoś z nocnych charakteryzatorów. Ale korytarz był pusty. Byłem całkowicie sam. Wziąłem głęboki oddech i wszedłem z powrotem do sali, starając się zapanować nad strachem, który rozprzestrzeniał się w moim ciele. Nie miałem czasu na przesądy ani paranoję. Musiałem dokończyć pracę. Ostrożnie podszedłem do stołu, unikając patrzenia w oczy mężczyzny. Kontynuowałem nakładanie produktów, maskując niedoskonałości spowodowane obrażeniami. Ale uczucie bycia obserwowanym było nie do zniesienia. Miałem wrażenie, że w każdej chwili może mrugnąć albo wstać. Wtedy usłyszałem dźwięk. Kaszlnięcie. Tym razem moje ciało całkowicie zesztywniało. Obróciłem się gwałtownie w stronę drzwi, spodziewając się, że kogoś zobaczę, ale korytarz wciąż był pusty. Szymon? Zawołałem ponownie, tym razem z drżeniem w głosie. Żadnej odpowiedzi. Spojrzałem z powrotem na ciało, próbując zachować spokój. Coraz bardziej byłem przekonany, że to nie były zwykłe przypadki. Ten człowiek chciał coś przekazać. Ale co? Czy naprawdę odebrał sobie życie? A może został zamordowany? Drżącymi rękoma dokończyłem makijaż. Z każdą sekundą czułem, jak powietrze w sali staje się cięższe, Jakby coś niewidzialnego zbliżało się do mnie. Kiedy skończyłem, szybko się odsunąłem, starając się zachować bezpieczny dystans. Chwyciłem telefon i zadzwoniłem, by zgłosić, że ciało jest gotowe do odebrania. Ledwo mogłem ukryć drżenie w głosie. Rozłączyłem się i usiadłem na najbliższej ławce, próbując przetrawić to, co właśnie się wydarzyło. Spojrzałem na ciało po raz ostatni. Jego oczy, wciąż otwarte, zdawały się podążać za mną, niezależnie od tego, gdzie się przesunąłem. Dreszcz przeszył moje ciało i wtedy podjąłem decyzję. Następnego ranka złożyłem wypowiedzenie. Powiedziałem kierownikowi, że nie mogę już dłużej wykonywać tej pracy. Próbował mnie przekonać, żebym został, ale moja decyzja była nieodwołalna. Wiedziałem, że to nie jest miejsce dla mnie. Dziś pracuję w prostszej pracy za niższą pensję, ale przynajmniej zachowałem zdrowy rozsądek. Cokolwiek ten mężczyzna próbował mi przekazać tamtej nocy, nigdy się nie dowiem. Ale jedno jest pewne, nie był w spokoju. I ja też nie byłbym, gdybym został w tamtym miejscu. Mam tylko nadzieję, że jego dusza znalazła odpoczynek, nawet jeśli przez krótką chwilę próbowała znaleźć go przeze mnie.